Siemanko, z tej strony Esteban, a to jest kolejny filmik na tym kanale i oczywiście kolejny giveaway. W dzisiejszym odcinku mam dla Was do wygrania takiego skina. Jeśli chcecie wygrać, oczywiście oglądacie filmik do końca, zostawiacie łapkę w górę, subskrypcję z dzwoneczkiem oraz komentarz. Ja jestem na Skin Clubie, wbijajcie pierwszy link w opisie, ponieważ tam z moim kodem, z moim linkiem macie dziesięć procent do wpłaty. Naprawdę jest to spoko opcja, bo e, po prostu więcej pieniążków dostajecie za to, e, że i tak gracie e, na stronce, także serdecznie Was zapraszam. Jesteśmy i aktualnie, kurczę, powiem Wam szczerze, że jest bardzo dużo e, bitew i wejdźmy sobie na pewno, a jest za piętnaście, to zacznijmy sobie od bitwy za piętnaście i nie <laughs> zaczniemy sobie, bo ktoś mnie uprzedził, ale mamy bitwę za dwadzieścia pięć, to tutaj sobie wbijemy i pierwsza, e, pierwszy ten, mm, pierwszą rzecz, jaką zrobimy w dzisiejszym odcinku, to otwarcie e, skrzyneczek e, za pomocą bitwy i tutaj bijemy się aktualnie z jakimś e, ziomeczkiem. Zobaczymy, czy uda się wygrać. Jeśli wy chcecie sobie pograć, wbijajcie, tak jak wam mówię, pierwszy link w opisie, ponieważ e, dziesięć procent do wpłaty, naprawdę, wiecie, zawsze to jest e, za free, plus aktualnie mamy event Halloween, który daje nam e, naprawdę bardzo, bardzo fajne profity, ponieważ za otwieranie skrzynek jakby zbieracie mm, punkty i później skrzyneczki możecie sobie e, za darmo otwierać, e, albo po prostu e, dostajecie darmowe pieniążki na stronę, e, żeby sobie dalej pograć. No jak na razie nie wiem, jesteśmy blisko siebie na pewno, chociaż może on tymi dwoma uspami trochę wyszedł na prowadzenie. Zależy, jakie digielki polecą. Mi w StatTraku Factory New nie ma tragedii. E, teraz, teraz w sumie e, bez znaczenia. Zobaczymy, co będzie w kałaszku. Okej, ja troszkę lepiej. No nie wiem, wydaje mi się, że jesteśmy naprawdę blisko, chociaż on tym, tą dwójką mógł ze mną troszkę wygrać. I mi tutaj leci za trzy dolarki. No zobaczymy, zobaczymy, kto wygrywa. Mm, ciekawe, ciekawe, jak na razie on prowadzi, ale ja wygrałem, ja wygrałem. Także jest ok, bo pierwsza bitwa i najważniejsze, że jesteśmy na proficie, bardzo ładnie. Dzisiaj może się pobawimy troszkę więcej na tych bitwach. Nie wiem, akurat może się uda fajnie coś zgarnąć. Jest bitwa za trzydzieści pięć dolców na cztery osoby. Jest to naprawdę sporo ryzyko, ale wjedziemy sobie. No i zaprezentuję Wam aktualnie ten event Halloween. Zobaczcie, mam tysiąc sto dwadzieścia dwa punkty. Jeśli wbiję tysiąc pięćset, otrzymuję darmową skrzynkę i to jest chyba skrzynka za siedemdziesiąt dolarów. Także naprawdę są fenomenalne profity. No i opłaca się. I zobaczmy też w sumie, jaki najlepszy drop był w ciągu dwudziestu czterech godzin. E, o kurczę, ta wupka Silk Tiger. No naprawdę bardzo, ale to bardzo fajne skiny. I zo-, tutaj co leciało. O kurczę, no. Powiem tak, chciałbym też takie coś trafić, ale wiadomo, e, że będzie ciężko. Już trzy osoby mamy w bitwie.
Okej, okej, czekamy chwilkę i myślę, że e, powinniśmy zaraz zacząć e, właśnie tą wojnę. Dobra, sto dziewięćdziesiąt dolców mam, są nowe skrzyneczki, także testujemy. Mamy Beastie, e, Beastly Case'a, no to dwa takie polecą za trzydzieści dolców. E, I zobaczymy. Okej, mamy bitwę, dobra, nie patrzę, co tutaj było. I jak na razie jestem na drugim miejscu niestety i tu są dwie skrzynki tylko. I on to wygrał. Zgarnął sobie dziewięćdziesiąt sześć dolarów. E, co mi poleciało w tych skrzynkach? Mm, Okej, no w sumie profit dało. Sprzedajemy. Jesteśmy trzydzieści dolców w plecy, ale chciałbym to odrobić. I wiecie co? Dzisiaj polecimy na grubo z bitwami. E, wiem, że wy to lubicie, dlatego ja nie będę e, otwierał dzisiaj dużo skrzynek, tylko polecimy sobie na spokojnie. Znaczy na spokojnie, na grubo, na grubo z bitwami. Weźmy sobie te skrzyneczki i weźmy sobie z tych nowych w sumie, bo wiecie, jak otwieram, jak daję te nowe do... Mm, do, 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 już wam mówię czego, do bitwy, to i tak w sumie otwieram i je testuję. osiemdziesiąt trzy dolarki na dwie osoby, niech jest bitwa. Zobaczymy, czy ktoś wiedzie. E, sto czterdzieści jeszcze mi zostaje. O, y, i co my tutaj mamy? Mamy jeszcze... Nie, dobra, to na razie sobie odpuścimy i otworzę sobie za ten czas e, tutaj skrzyneczkę. Myślę, że mogę sobie otworzyć. A, polećmy na grubo. Covert Knife Battle za siedemdziesiąt dolców. E, I zobaczymy, co będzie tym razem. Mam nadzieję, że coś fajnego. I co my tutaj będziemy mieć? Jest A W P Asiimov, czyli raczej na zero. E, no nie, no troszkę niestety w plecy, bo pięćdziesiąt cztery dolce. Mm, dobra, mamy za czternaście, no to niech jest za czternaście. Wjeżdżamy, wjeżdżamy za piętnaście w sumie dokładnie. I mamy... Ok, na razie prowadzę, zobaczymy, co będzie tutaj. No i niestety, niestety on wygrał, kurczę, no powiem wam szczerze, że pierwsza bitwa była moja, a teraz już jest troszkę, troszkę gorzej, ale nie przejmuję się tym, bo e, zawsze tak jest, zawsze tak jest, że są wzloty i upadki, trzeba... Oj, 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 dobra, mamy bitwę za osiemdziesiąt trzy, widzowie, i jak na razie on prowadzi ze mną, zobaczymy, co będzie tutaj. Liczę na jakiegoś fajnego, drogiego skina. Oj, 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 no jak na razie ten ziomeczek mnie tutaj wyjaśnia, powiem wam szczerze. I po raz kolejny pięć dolarów. No nie, no nie. Dobra, dwanaście, okej, okej, tutaj trochę mi oddało, ale i tak raczej przegrywam. Teraz kolejny raz jestem na plus. Nie wiem jak, kurczę, Factory New mu dało. Było blisko jeszcze tam kostki przed chwilą. piętnaście dolarków skrzynka. E, no i on po raz kolejny wychodzi mm, zwycięsko. No nie wiem, no nie wiem, nie wiem, powiem wam szczerze, jak wygląda aktualnie e, wynik. No raczej on, raczej on w tym momencie jest liderem. A o Jezus Maria.
W skrzynce za nie wiem ile dolarów poleciała mu A W P za stówę. I aktualnie, widzowie, zostało mi na koncie sto dolarków i nie wygląda to zbyt dobrze, ale pójdźmy sobie na upgrader. Może się uda z tą A W P-ką na razy dwa i dajmy sobie prawą stronę na takiego parakorda. Proszę, żeby to siadło, bo jeśli nie, to będzie tragedia i będę musiał już wjechać all in na upgraderze, ale to powinno wejść. Proszę, leć, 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 let's go! Let's go! Bardzo ważny upgrade, bo koska za sto dolarów ląduje w moim ekwipunku i wiecie co? Polećmy all in. Polećmy all in i zrobię bitwę za sto sześćdziesiąt jeden dolców. Zobaczymy, czy uda się coś fajnego trafić. Weźmy sobie tą skrzynkę, mm, ale to na koniec. Wiecie co? Polećmy sobie od najtańszych. Cyk. Weźmy sobie tak. Damy sobie cztery te skrzynki. E, dam sobie jeszcze tutaj skrzyneczkę, której nie dałem przed chwilą, ale będzie to skrzyneczka, e, StatTrak razy dwa. Damy sobie ekskluzywa jednego, siedemdziesiąt sześć dolców. E, I weźmy sobie jeszcze te droższe, żeby nie było ich za dużo. Cyk, cyk, cyk. A niech jest tak, sto pięćdziesiąt sześć dolarków. Sprawdzamy, czy uda się. E, no, czy uda się wygrać. Najpierw trzeba poczekać na kogoś, aż coś wbije, bo, e, jednak jest to bardzo, ale to bardzo duża kwota i nie wiadomo, czy ktoś w ogóle ma odwagę wbić, ale zobaczymy. Za ten czas otworzę sobie dwie skrzynki Farm Knife, zobaczymy, może jeszcze kosa poleci. Kurczę, przepraszam, że cały czas mówię zobaczymy. Nie wiem, nie wiem akurat czemu. I koski niestety nie ma, było bardzo, ale to bardzo blisko. E, no i czekamy, czekamy. sto pięćdziesiąt sześć dolców. Ciężko będzie, e, żeby ktoś wbił od razu, a to sobie weźmiemy na razy dwadzieścia. I lewa strona może akurat się uda na czterech procentach wygrać jakiegoś potężnego skinka, e, takim jak są te berety. Kurczę, niestety nie doleci. E, no i co? Wiecie co? Zrobimy tak. Widzimy się, jak po prostu, e, ktoś nam wbije do bitwy, bo nie będę tutaj, e, nie będę wam przedłużał. Widzimy się po prostu, jak ktoś będzie w bitwie. Także siemanko.
Two thousand years later.
Jest, widzowie! Czekałem godzinę! Nie no, nie godzinę, ale przepraszam za taką reakcję, ale mamy w końcu gościa, który się odważył za sto sześćdziesiąt dolarów wbić. Ja pierdzielę. <laughs> Przepraszam was za moją reakcję. Na razie przegrywam. Mam nadzieję, że uda się w końcu tutaj coś zgarnąć. Bo tak nie może być. Tak nie może być. Ja muszę w końcu wygrać. Jest, to jest bitwa za sto sześćdziesiąt dolarów. To jest sześćset złotych prawie, widzowie. sześćset złotych. Dlatego muszę to wygrać. Jak na razie przegrywam i to mi się kompletnie nie podoba. Nie, no to jest tragedia jak na razie. No proszę, daj coś.
Nie. Jak na razie mnie jedzie jak psa. Let's go! Let's go! Proszę, żeby teraz mu nic nie wyleciało dobrego. Żadna kosa. sto dwadzieścia dolarów A W P w StatTraku Field Tested. Dobra, mamy to. Proszę, dwie skrzynki, które raczej nic tutaj nie zmienią. Jest jeszcze czwóreczka Neoir. I proszę, skończymy filmik bardzo dobrze, jeśli mu nic tutaj nie poleci. Nie poleciała mu kosa, także mamy to. Mamy to, widzowie. Jest gruby zarobek i mamy ponad trzysta czterdzieści pięć dolarów na koncie. Ja wam dziękuję za oglądanie. Warto było tak czekać długo na tą bitwę. Widzimy się w kolejnych odcinkach. Pamiętajcie, żeby oglądać odcinek do końca, bo naprawdę zajebiste nagrody dla was szykuję. Nie przedłużam, no i na razie.